Cześć, Stowarzyszenie Śląska Grupa Detektorystów. Dzisiaj jesteśmy w naszym orzełkowym lesie. Kierownikiem jest Maciek. Maćku, co nam znajdziemy dzisiaj? O czym opowiedz?
Orzełki, no co możemy znaleźć innego? No tylko orzełki.
To nawet Maćka nie musisz pytać.
Orzełki, guziki, no pewnie jakieś wyposażenie żołnierza.
Kapsle.
Czyli który będzie teraz orzełek? Ósmy?
Pewnie tak, ósmy albo dziewiąty nawet. Musiałbym przeliczyć, jest tego troszkę.
Także do zobaczenia.
No to polanka.
Polanka? To nie doszedłem.
Polanka, no i tam jest niby ten okres, takie wydzielenie, bo tam są niby leśników jakieś tereny, tak?
Daleko? Uprawy.
I tam jest...
Ale to jest ogrodzone?
Nie, nie, nie. To jest po prostu takie lekkie zejście, taki lekki upad i zobaczysz taką polankę.
Aha, daleko stąd.
I jest ta cała, jak się nazywa, wieżyczka i taka.
3 kilometry.
No ale super, to skrzydełko rewelacja.
To jest Mateusz z pasją po historię. Proszę, o.
No to ciężko właśnie.
Słyszałeś o tym teraz? Aga znalazła skrzydełko. A ty co masz?
Tak, no zaraz zobaczymy. Czekajcie, muszę zerknąć, no.
Jakbym nie przeszedł delikatnie, tylko to bym go w ogóle nie znalazł.
Okej, łopatę odsuniemy.
Kompletnie nic. Kompletnie po prostu nie było go nawet słychać.
Chować go już?
I coś na TikToka.
A my mamy folię, co można.
To nie skrzydełko, tak, Aga.
No niestety,
Idziemy zobaczyć do Agi.
ale jeszcze przed nami.
Tam jest Kamil Podbeskidzie. Zapraszam na jego kanał. Aga, pokaż skrzydełko.
To jest mini skrzydełko.
Bo, no jest skrzydełko, no zobaczcie.
No jest, no kawałeczek jest.
Czekajcie, muszę ostrość złapać, o.
Skrzydełko.
No gratulacje, Aga.
Dziękuję.
Nie, Agnieszko.
Maciek, nie. Jemu nie pokazuj.
Ja dzisiaj oddaję komuś innemu.
Wow, myślałem, że coś większego. Ale fajnie.
Mały, ale wariat.
Myślałem, że to...
Słuchajcie, idziemy do Agi. Przed chwilą kawałek skrzydełka znalazła. A teraz znalazła głowę. Także orzełkowy las dalej daje orzełki. Czekajcie.
W tym samym Tym samym, tak? Aha.
To
Szukaj dalej, może znajdziesz drugie skrzydło nogi.
No!
Tak sobie poskładasz.
No, dokładnie.
Takie origami.
Do godziny tutaj będziesz miała.
<laughs>
Przepięknie.
Pokaż.
Gratulacje.
Zobaczymy, co tu jest.
Adaś, jak zapuścisz włosy, to znajdziesz swojego.
Ale emocje.
<laughs>
Ja już nic nie mówię.
Przeemocje.
Panie Marcin, co pan powie?
Śmierdzisz mugą.
No, śmierdzisz mugą.
Panie Maćku?
No rewelacja, no na to liczyłem właśnie.
Ale mógłby, nie?
No ale to szukaj, bo może posklejasz.
Jeszcze. No to zaraz drugiego znajdę całego.
Dopiero jest 8:18.
Mógłby być całe, ale to niestety takie wpadają.
No, gratulacje.
No to są...
Pokażę mi koleżanka.
To są takie uroki tego
Proszę cię bardzo.
Do Agi.
lasu.
Bo drugiego orzełka znalazła, drugą głowę. Czemu ty im urywasz te głowy?
Czekamy na cały.
Musimy zatwierdzić tego orzełka.
No przepraszam ci, no
Tak.
Musimy zatwierdzić, bo to...
przepraszam, no.
Słuchajcie, idziemy do Maćka, bo coś znalazł konkretnego i woła.
Marcin, oddawaj pierścionek! Aha, ty masz nie swój wykrywacz, ty.
Ty czemuż Norbertowi Marcin wykrywacz zabrał? Marcin! Marcin! Wykrywacz to...
No, ja mam nie mój wykrywacz, ty.
<laughs>
Ej, ja mam od Norberta teraz patrzę.
Gorąca atmosfera.
Na środku ścieżki. Patrz, jak tam jest wykopane. Tam jest sobie tak nakopane i mówię, wrócę się, bo mówię, tu było tak nakopane, że szok.
No nie, no co ty gadasz, no co ty gadasz?
Nie, ja już to widzę z daleka.
No. Co prawda nie ma jednego skrzydełka znowu.
Ja już to widzę z daleka.
Agnieś, dawaj swoje skrzydełko, dolepimy. <laughs> Dolepimy.
Maciek!
Jak?
O kur...
Jocie.
Oto piękność.
Patrzcie, kolejny.
Czekajcie, zerknę, jak to bije pięknie.
Nio.
Pokaż. Daj Aga na ziemię. O nie, teraz pięknie, ale jak jest w ziemi, to pewnie jest...
Jak jest w ziemi, no i to było naprawdę bardzo głęboko.
O.
To było tutaj w ziemi, co?
Dość tak.
No nie wierzę.
Ja.
Ty, ale numer.
<laughs>
Pokaż, pokaż.
No. Ja to muszę nagrać, ja to muszę nagrać.
O kur...
Ja nie wierzę, no. Co się tu dzisiaj dzieje.
Elegancki.
To może być jakieś złotko czy coś. Trzeba zobaczyć.
Nie, chyba nie, ale ja cię kręcę.
Nie, z tym nic nie idziemy. No i jeszcze mi się wtrężoli.
Sorry.
Reporter się znalazł.
Nie wiem.
No, ale pięknie.
Pięknie, gratulacje.
Nie wiem, czy ma jakieś punce.
No to...
Ma punce!
Ty, może być...
Nie.
Słuchajcie, ja wam oddaję, patrzcie. A ja se ponagrywam i się pocieszę.
No gratulacje, Mati.
<laughs>
Ale to będzie srebro, to jest srebro.
Srebro, no.
Ale widać, że ładny stary, no.
Pokaż.
Piękny.
O, idźcie stąd już, co wy tu
Chwileczkę.
Właśnie,
robicie w ogóle? Siomi stąd.
właśnie, Maciej do domu masz, nie?
Ja.
No ja wam powiem, Maciek,
Przepiękny.
jest to.
Co się tu dzisiaj dzieje, nie?
Ja cię kręcę.
I dopiero 3 minuty chodzimy, a to takie znalezisko.
Marcin, a to nie był twój?
Właśnie ja się przyglądam, mi się wydaje, że to może być mój.
Jego dziadka.
Czy od środka tylko zrobię, rozumiesz?
Ale ten, trzeba go tak przetrzeć.
Zobacz inicjały, czy tam czasami nie ma.
AG tu jest napisane.
Że mój?
Andrzej Góralczyk.
Andrzej Góralczyk.
Nie, Agnieszka.
Patrzcie.
No super.
A to jest jakby herb, nie?
Ładne.
No.
Tak, to jest taka tarcza
Tak, coś to jest.
Tarcza herbu, no.
herbowa. Tarcza herbowa. Patrz, jak jeszcze.
<laughs>
Dobra.
Punce są.
Ale powiem wam, ten sygnał wcale nie był taki super stabilny.
Idziemy zaś do Agi. Nie, bo to jest kurwa możliwe, że co dzisiaj się dzieje.
No patrzcie na to. Przed chwilą tu tak. Nie, nie. I to koło tego syfu.
Koło tego syfu, pokaż Aga.
No.
Słuchajcie, przesuwamy te syfy i sprawdzamy tutaj.
Do kolekcji tam trzeba dołożyć.
No to powiem wam, SGD dzisiaj dzień konia, co?
No.
Dzisiaj tak.
Pierścionki, srebra, depozyty monet.
To dzisiaj nigdy nie znalezione tu było więcej niż jednego orzełka, a dzisiaj są dwa, praktycznie całe.
Można już poskładać, nie?
A proszę mi to oddać w ogóle na
Dwie głowy i skrzydełko.
Proszę mi tu.
Mapę ci narysujemy za tydzień, jak znajdziemy resztę.
Dobrze. To Aga, włóż sobie go tutaj.
<laughs>
Może ja lepiej to wezmę, bo może ten. Ty nie potrafisz swojego znaleźć.
Bo zginie jeszcze. <laughs> Bo zginie albo coś. Nie no.
Bo on się przykleił ten.
No, skrzydełko uważaj, bo tu jest dwie głowy, orzełek, skrzydełko.
No.
Ale w miarę taki solidny sygnał, czy nie?
No, a
Tak, tak, ten był akurat fajny.
ten był, jak jest ta
Znaczy dosyć
Zobaczcie.
tarcza Amazonek, to jest taki większy sygnał, tak.
taki cichy.
No, tutaj mamy jakieś cudeńko od Rafiego.
Ale co mówisz, pierścionka czy orzełka?
Ale to jakaś zapinka była, nie?
O tym mówicie.
Chyba sreberko. Kamień pewnie szajs metal, nie? Bo jest taki mocno...
Ale wiesz co, niekoniecznie, bo w srebro raczej mogli coś już ciekawego.
No bo czego mogli nie wpakować, nie? No fajne.
No nic, gratulacje i lecimy dalej.
Gdzie jest ten od kamieni?
Taka dziurka i tu taki ładny, duży guzik. Mały już trafiłem. Teraz inny guzik. Też z koronką, zobaczcie.
Piękny, gratulacje, panie Adamie.
Dzięki. Pokaż ten twój, bo ty żeś tutaj kawałek dalej trafił następny. Też taki z koroną prawdopodobnie, trzeba go wyczyścić, bo jest taki jakby
Jakiś dziwny, jakby zniszczony.
nie tyle co zniszczony, który to był, to był ten.
No.
O, jeszcze panie masz małe dwa takie.
No.
Dwa, no. Zobaczcie, trzeba go potem wyczyścić, doczyścimy go.
Inny wzór.
Ale nie widać zbytnio, ale też jest korona. Wy tego możecie nie widzieć, tak o. Skrzydełka widać, koronę widać. Ma taki frez po boku. No gratulacje panie, szukamy orzełka.
Dziękuję i wzajemnie. I wzajemnie.
Tak jest, dziękuję.
Łuska? Co?
Nie, nie.
O kurde.
A, sam numerek. Ale piękne, no.
Ale to dziwny, bo to jest siódemeczka, ale
Siódemeczka.
No.
dziwny. Ale piękny.
No.
Ale ciekawe, czy jest z munduru? Bo takiej siódemki raczej nie było. Mundurowej. Chyba że to jakiś, wiesz, nie wiem, PKP albo coś takiego, jakiś numerek.
No, nie wydaje mi się. Zaraz pogooglujemy to.
Patrzymy. Pięknie.
Zobaczymy.
Idź do Agnieszki, zobacz, co ona ma.
Nie gadaj, że zaś orzełka.
To teraz znalazła guzika, ale przed chwilą znalazła orzełka. Widziałem, sam go nagrałem wydobycie.
Wydobycie. A chcesz zobaczyć guzika?
<laughs> Nie.
Proszę, najpierw guzik,
<laughs>
żeby cię nie zamartwiać.
Mam taki, wiesz. Mam jeszcze większy, zaraz ci pokażę.
A masz to?
Się rozpłaczę. <laughs>
No to ci powiem, że dzisiaj coś ty rozwaliła system, nie?
Nie, nie, nie. Guziczek był, wiesz, z orzełkiem.
No.
Ale zobacz, jaki orzełek ten. I wiesz, jak był fajnie, był w ściance.
No.
Ale walwać go.
Nie, to nie ja.
Nie, nie, taki był.
Nie, to nie było tego, wiesz?
Zobaczcie. Jeszcze do tego to. No ty się rozwaliła system, no.
No, dzisiaj po prostu dzisiaj tyle orzełków.
Maciuś, ty się kryjesz przy tym. Powiem ci szczerze, kryjesz się, no.
No niestety, przepraszam cię bardzo, ale wiesz, że...
No.
No nic, robimy.
Najlepiej, bo był wykopany dołek. Był wykopany dołek, ja patrzę, jest sygnał, nie?
A tak, bo my się wołali, a ja wtedy kopałem, pamiętam.
Odsunęłam to. No, to chyba jest twój, ja myślę, no.
Idziemy do Kamila. Coś tam znalazł. Co tam, panie?
Jakby to była spinka, ponieważ no na chyba szóstkę mi to było.
Ale malusieńkie to.
Tu jest jakby mocowanie.
Mocowanie szpilki.
A to jest druga strona chyba, bo na odwrót strony.
No, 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 tak, tak, tak.
Tak, tak, popatrz.
A tu masz, patrz, bardzo ładne to. No, S, M, S, M, P.
O. A kto to znalazł?
Ja.
No.
Ten pan.
W końcu coś tu wpadło.
Kamil Podbeskidzie, zapraszamy na jego kanał.
Jak to w końcu coś tu wpadło?
Dla mnie, bo wiesz, u mnie słabo dzisiaj tu idzie.
<laughs>
Stowarzyszenie Śląska Grupa Detektorystów, my na podsumowaniu teraz. Jak wiecie, byliśmy dzisiaj w Orzełkowym Lesie.
Wyszło dużo fantów.
Wyszło dużo fantów. Teraz wam pokażemy. A najwięcej to ta pani. Tak jest. Zobaczcie.
Poszliśmy na orzełki, to trzeba kopać orzełki.
Tak jest. Zobaczcie.
Poszliśmy na poziomki, a wykopaliśmy orzełki.
Wam pokażemy. Zobaczcie. Włączam. Jeden orzełek. No wiadomo, nie cały, ale i tak cieszą.
Prawda?
Prawda.
Tu jest fajna wpinka.
Tego pierścionka nie wiem.
Aha.
Tu guziczki.
Tam jest Matka Boska, no.
Ja?
No, zobacz.
Tutaj jakieś zdobienie.
Kurwa, to jakieś same dziecięce te pierścioneczki, nie?
No, zobacz, czy tak, według mnie to Matka Boska to jest.
Też guziczki.
Taka. Nie widzisz? Czy tak nie bardzo?
Tutaj też macie guziczki.
Za małe to jest, za małe oczy.
Tutaj jest Mateusz z pasją po historię. Fajnie trafił sygnecik srebrny.
Może mi się wydaje.
Tam gdzieś widzieliście na filmie.
Nie ma grilla. Dlaczego grilla to?
To pokaż.
Półkowo siódemeczka.
Ciepnie, że jest sucho, nie?
Ja sobie też jeszcze sprawdzę.
Myślę, że ją tak macać i ma to jak namiot.
Tutaj macie o kolczyk z kamieniem jakiś.
Macać to trzeba
Ja?
przematać.
No i tak to wygląda.
Na namiocie też tak było.
Nie masz taką grudkę?
No to za pięknie.
Cizoriko.
Także widzimy się w następnych kopaniach. Trzymajcie się.
Tak.